Witam widzów serdecznie z tej strony Justin Bieber Deyv. Tak, mamy nową fryzurę. Marek, nie jestem zadowolony, jak wiesz, wczoraj.
O tak, mój drogi, co?
Nie jestem zadowolony, nie jestem zadowolony, Marek.
Jak to nie jesteś zadowolony?
Bo to nie pasuje ten przez...
Piękną masz fryzurę.
Nie wiem, ten przeszczep włosów był chyba błędem, widzowie, nie wiem. No nie pasuje to. Czytałem wasze komentarze, no macie ze mnie bekę. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie, tak? Macie na to czas, dopóki nie zabiję Marka za to, że zepsuł mi całe, całe życie.
Jak to, jak to, jak to?
Całe życie!
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Miałem ładną łysinę, a teraz jestem jakiś, nie wiem, zarośnięty, jakiś, kurde, neandertalczyk.
Zostaw mnie! Nie, nie, teraz wyglądasz jeszcze bardziej przystojnie, słuchaj, jak cię zobaczy palionka, to nawet na ciebie poleci, musisz uważać.
No nie, ale jaka palionka, nie zależy. Zresztą, kurde, Marek, no nie wiem, co, to kolejny test zdrady.
No, no.
<laughs> Marek, a czemu ty sobie takich włosów nie dorobisz, skoro niby są takie fajne, takie przyjemne, to czemu ty nie masz
O nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiesz co, nie, bo mi... Ja wiesz co, ja jestem niestety, ale ja nie mam genów do tego, wiesz, twoje geny, ty byłeś młody i miałeś piękne włosy, a ja od początku nie
genów? A ile to masz lat w ogóle? Ile to masz lat, doktor, co?
Doktor, no wystarczająco, a ty?
<laughs> No, wystarczy pełnoletni.
No.
Dobra, widzę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wpadajcie na drugi kanał, tam są codziennie filmy z Minecrafta, z innych rzeczy, jeszcze nie z Markiem, ale może będzie coś z Markiem przydymione.
Oczywiście.
No i ogólnie, Marek, dzisiaj będziesz, ja idę się wszystkich spytać, co oni o tym sądzą.
No nie, nie, co ty, ale jak to?
Wszystkich członków, bo jeżeli będą opinie negatywne w większości, że będą ze mnie mieli pompę, tak zwaną, no to ja, Marek, zdecyduję się, idę do fryzjera i to usuwam.
O? To co? Nie, nie, do jakiego fryzjera?
No tak, tak, tak.
Ty wiesz, jak my musieliśmy się męczyć tutaj z tymi włosami twoimi?
<clears throat> Błagam cię, to jest tragiczne, nie wiem, dobra, jak ty się męczyłeś, przecież ty mnie zostawiłeś na tej górze, poszedłeś.
Musisz je teraz podoceniać. No, no, ale poszedłeś spać i musiałem 5 bloków żelaza właśnie, aha, ja ci to za darmo robiłem. Właśnie, za darmo robiłem, a ty jeszcze narzekasz tutaj.
No. <laughs> No i właśnie, że za darmo to może chyba to gorzej zrobić, że to spytanie, dobra, nie wiem.
Nie, nie, wyglądasz super. Co, chcesz mieć dłuższe włosy? No możemy ci dłuższe włosy zrobić. Takie, wiesz, takie jak miała Milki, takie tutaj, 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 tak, tak, do brzucha masz tutaj, do brzuszka, tak ci zrobimy.
No nie, no nie chcę jak dziewczyna mieć, nie, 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 takie nie, ale słuchaj, ale myślałem, bo ja bym się musiał chyba ubrać, żeby te włosy pasowały.
Nie, nie musisz, ale ty teraz wyglądasz super, naprawdę, przystojniak z ciebie jest.
No bo latam tak, kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dobra, idę się Szczypsona.
Tryska, tryska od ciebie przystojnością, naprawdę.
Nie, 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 chodź do Szczypsona, bo Szczypson się zna. Szczypson to jest modniś, on też jest łysy w Minecrafcie, ale...
Lecę. Tylko że Szczypson się nie zna tak naprawdę i nie jest łysy Szczypson, a nie, w Minecrafcie jest łysy, no tak.
No jak się nie zna, no. No właśnie, no ale jak się nie zna? Czemu się nie zna? Czekaj, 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 dlaczego ty go obraziłeś?
Nie.
Dlaczego on się niby nie zna, co?
Nie, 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 bo no Szczypson to wiesz, Szczypson ma swój style, ma taki style, ale nie możesz brać jego tutaj opinii na poważnie, bo on wiesz, bo on z wszystkiego się śmieje, to jest taki śmieszek po prostu.
<clears throat> Co? Nie, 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 mi się wydaje, że mu się...
Człowiek troll.
Cześć Szczypson, zobacz moją nową fryzurę!
Dzień dobry. O ja.
No daj, no czemu się śmiejesz
<laughs> Co to jest?
Co?
od razu? No wyglądam jak
No
Ty!
Justin Bieber.
właśnie.
Siema Johnny Bravo!
No, no, chcesz zobaczyć moje karabiny? No wygląda to dobrze.
Karaluchy chyba.
<laughs> Wygląda to...
Nie no, żartuję, jakie...
Nie no, co to jest?
Nie no, ale szczerze, czy dobrze, czy nie, bo Marek wykonywał zabieg przeszczepu włosów i wydaje mi się, że to nie wyszło za dobrze, nie?
Świetnie, 10 na 10. 10 na 10.
Nie wiem.
Żaba we włosach, kto to widział?
No wyglądam
Crazy Frog.
No super wygląda!
jakby miał czepek, nie? No nie, no Marek, nie.
Nie no, jasne, jest super. Jasne, prezentujesz się wybitnie.
Co nie? No, no.
No jak sub, nie no, nie, dobra, robisz sobie jaja. Słyszę po twoim głosie, że robisz sobie po prostu żarty ze mnie prosto.
Nie.
Nie no, super jest.
No nie jest, no dobra, czekaj, dobra, nie, <laughs> no słyszę, no nie wiem co mam, nie wiem co mam zrobić, no.
Nie no, ale Mareczek, jak tak na niego patrzę, to tak do twarzy mu.
Słuchaj, super wyglądasz. No.
Tym.
Prawda? Prawda?
No.
Nie wiem, czy on coś widzi, bo zasłaniają mu trochę tego oczy, ale...
No bo nie, no nie, widzę, nie, widzę, jest dobrze, jest git, jest git, ale nie.
No właśnie, no chyba okej, no przystojniak bym powiedział.
Wiesz co, myślę, że mu to pasuje tak samo, jak tobie ten miód spływający po pysku.
<laughs>
Da, dziękuję ci, o ja, bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Ale patrz, aż mu nakapało mu aż na ten, na fartuch.
Na fartuch, na fartuch.
Na fartuszek, no.
Ej, ciekawe, czy mi też tak nakapało na włosy i w środku gdzieś mam ten miód, nie?
Nie, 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 tutaj są, widzisz gdzieś tutaj trasę miodu na
Tak kurde, żeby tak nie było też, nie? Żeby tak nie było.
Jakby tam nakapało, byłbyś rudy, a nie jesteś.
twoich włosach?
<laughs>
Nie wiem, to wygląda, jakby miał perukę, no nie, no, dobra, ale jak myślisz, Szczypson, a myślisz, że...
Nie no, super jest. Ja myślę, że na wybieg.
A czy myślisz, że porost włosów to jest moment, żeby w końcu założyć spodnie? Myślisz, że to jest ten moment, kiedy...
Ja myślę, że to jest moment, w którym powinieneś, prawda, ogolić pachy, bo tam już widzę, że się tutaj widzę, że
Nie, nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Ej, właśnie, jakie są skutki uboczne takiego przeszczepu, panie doktorze?
lekki włos.
Jaki jest skutek uboczny, co? Czy co, włosy rosną w innych, czy wszędzie, że co, że na klacie też będę miał włosy, czy to tylko na głowie rosną?
Nie ma. Nie, żadnych nie ma tutaj powikłań ani niczego.
No nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Dobra, nie wiem, Marek, bo wydaje mi się, powiem tak, jeżeli będą jakieś skutki uboczne, odpowiesz za to własną odpowiedzialnością.
Nie istnieją, ale słuchaj, ty wiesz, że ty podczas, no nieważne, już podpisywałeś umowę, już się umawialiśmy, że nie będzie żadnych skutków ubocznych.
Rozumiesz to? Nie podpisywałem nic, nie podpisałem nic, no jak podczas snu?
Ale podpisywałeś się.
No jak pod...
A ja mam takie pytanie, jak dokonaliście tego, że on ma włosy?
Potrzebuję prawnika? No...
No wiesz, no to jest skomplikowane, a nie, a co, sam byś chciał zrobić przeszczep włosów, patrz, widzisz,
Nie, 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 nie. Tak, oczywiście.
<laughs>
zazdrości, już ty sam takie włosy, nie powiem ci.
Słuchaj, popatrz mi prosto w oczy i pomyśl, no, kto by chciał tak wyglądać?
Chciałby. No co?
Znaczy, super ci pasuje ten włos, super są,
Co?
No co? Nie,
naprawdę.
Co?
dobra, zabieram, ja
Nie wierzę,
Nie, no świetne są.
wkładamy go.
Mi się wydaje, nie, no jasne, że bym chciał takie
nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
No.
Co za zdrajcy, za
włosy, jasne, że bym chciał.
My stąd
Judasze.
Ej,
wychodzimy. Ja
Nie wierzę w to.
czy mógłbyś załatwić mi takie włosy?
się poczułem użalony.
Proszę, ja bym chciał takie włosy.
Nie, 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 ale ty masz też jakieś tutaj włosy widzę, że też masz.
Nie no, on ma takie tostowe, on ma takie chlebowe.
Znaczy, to nie, to jest, jestem po prostu w kształcie tosta.
Tutaj.
Mieli gdzieś tosta.
Ej, no, ej, w sumie, no, ej, nie pomyślałem, ja myślałem, że to jest twoja fryzura tak całe życie.
No nie, nie, ja nie mam włosów.
Nie, nie, to jest toast, to jest taki toast.
<laughs> Dobra.
Ale też widzisz, zazdrości.
Ale mógłbyś mi ogarnąć takie włosy? Ja chciałem mieć bardzo takie jak on.
No właśnie, widzisz, czyli...
Super wygląda w tych włosach.
Dobra, to jutro rano się obudzisz z takimi włosami, zobaczymy, czy wtedy też będziesz taki zabawny.
Tak?
Nie, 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 za 5 bloków żelaza, bo ja to kosztuje, to nie jest za darmo. 5 bloków żelaza.
<laughs> Ale ja miałem za darmo, to niech on też ma, to niech też tak samo ma zwalone jak ja.
Ale no słuchaj, ale nie, bo jak tak będzie, to jak ja opłacę rachunki, zapłacę Palionowi za część, co?
To ma być. <laughs>
Nie ma opcji.
Jaki ciesz, ty to robiłeś w domku Villagera? Tam, no weź,
No ale
Mareczek,
błagam cię,
wie...
szczerze, szczerze mam gdzieś twoje rachunki.
błagam cię.
O ty, dobra, nie, ja nie zgadzam z tobą, Szczypson.
O, dobra. Nie, ja z wami nie rozmawiam, ja idę do szwagra, bo wy się ze mnie śmiejecie, wy się ze mnie macie bekę.
Ja się nie śmieję, ale ja tutaj...
Ja idę do Paliona, ja idę do...
Ja idę, ja muszę zobaczyć tę reakcję, ja nie odpuszczę sobie takiego.
Idziesz ze mną? No to dobra, ale Marek, ty już daj mi spokój, z nikim nie zaczął, bo już nie mogę na ciebie, Marek.
Nie no, dlaczego?
Bo zrujnowałeś mi życie, rozumiesz?
Ale ja...
Wszyscy ze mnie mają polew.
Jak? Ale piękne włosy masz,
Wszyscy ze mnie mają polew.
Nie no, przesadzasz,
nieprawda.
Wszyscy ze mnie...
Johnny Bravo.
No.
Nie wierzę ci.
Chłopaki!
Ej!
O, siema, Palion!
Paweł!
O, patrz, chciałem ci
Cześć.
Zobacz!
przedstawić nową osobę na
Oceń!
Jaki on ma fartuch?
Palionowie, Johnny Bravo.
Palion, elo, elo, elo.
Ej.
Jaki on ma fartuch?
Patrz tu, nowa osoba. Nowa osoba na
Fajny fartuch, nie? <laughs>
Ej, co? O, witam, dzień dobry, o, siema, siema, z tej strony lekarz.
Palionowie, nie słyszysz sobie? Nowa osoba na Palionowie, halo!
Kto to?
Johnny Bravo.
Jak kto to? No Jezus!
Wow! Johnny Bravo!
Jak kto to? Jak kto to? Co myślisz, że nie poznajesz?
Ale było w regulaminie, że nie można nowe osoby mieć na tym Napoleonie, nie można przyprowadzać.
No, no, sorry, ale na Johnny'ego Bravo się nie zgodzi.
Zaraz mnie trafi szlak, nie? Zaraz mnie trafi...
No wyproście go!
<laughs> No jaki Johnny?
Dobra, musisz się wynieść niestety.
Ja jestem Dave'em! Szwagier!
Niestety, nie ma tu dla ciebie miejsca.
Kurde, szwagier, słuchaj mnie, to ja! To ja, tylko mam przeszczep włosów! Przeszczep włosów miałem.
No właśnie, to jest Dave na przeszczepie włosów.
Przeszczep włosów miałem. <laughs> Mam nowe włosy, rozumiesz? Zrobiłem sobie...
Jak jesteś, kim ty jesteś?
Dave. Dave.
Dave, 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 Dave,
Johnny Bravo.
Dave.
Nie, ja nie wierzę, on
Dave, Dave, to zobacz, zobacz.
Dave!
musi opowiedzieć jakiś żarcik swój taki, który jest
No
No
popularny.
nie,
nie!
Charakterystyczny?
no nie pamiętam teraz, że...
Tak, charakterystyczny, bo inaczej ja mu nie uwierzę.
Czekaj. Kurde.
Jak go nie kojarzycie? Przecież to jest Dave we własnej osobie.
Dobra, to jakiś szybki żarcik, nie wiem, taki już znany, ile zarabia mechanik samochodowy, 4 koła, haha, dobra, beka.
<laughs> Dobre!
<laughs> Nie mam innego na
To jest
Mówiłem co Johnny Bravo.
poczekaniu, nie mam innego na poczekaniu, tak.
śmieszne.
Nie, no dobra jest tutaj.
<laughs> Dobra, <laughs> dobra, a bo...
<laughs> Co ty zrobiłeś z włosami?
No właśnie,
Czemu on ma fartuch?
Ja mam, bo jestem lekarzem.
no bo on mi to zrobił, to wszystko jego wina, widzisz, no patrz, ale oceń szczerze, Palion, szczerze, czy to pasuje?
Nieprawda, ale on znaczy tak, prawda, nie no, prawda.
Tak szczerze.
Tak, pasuje.
Jest świetnie.
No, wyglądasz młodziej.
Mi się mega podoba.
<laughs>
No. Tak, mówię ci, ja ty jesteś gotowy
Młodziej! Jak młodziej? Ja nie wyglądałem staro.
No, wyglądasz jak taki chłopczyk,
do...
Jesteś...
który idzie na boisko pograć z kolegami albo idzie po lizaka.
Słuchaj. <laughs> Jesteś jak
Nie no, błagam.
Ja prawda.
grafika w Minecraft.
No jak?
Fancy.
Wow!
O, dobre.
Oj, dzięki! A, bo się zawstydzę. Szkoda tylko, że póki co...
O!
Ej, co ty zrobiłeś?
Otóż to!
Zabójstwo! Zabójstwo!
Zastrzeliłeś mi.
Zgłaszam to do prokuratury.
Przepraszam,
Dlaczego go zabiłeś?
Nie no, spoko.
Czemu go?
Prokuratury.
nie chciałem.
Prokuratura.
Nic się nie stało.
Dobra, ocena, Paweł.
Naprawdę nie chciałem go zabijać.
Paweł Szczypson, ocena od 1 do 10, bo ja nie wiem, czy to nie ugolisz tego.
Boże.
Nie
Szybka narada, chodź na bok.
6.
golimy.
6.
Co?
6.
Nie no.
Dobra.
Mocne 10 na 10.
No nie, no ale to jeszcze jaja robi chłop.
No, Szczypson sam chce
Nie
Nie wiem,
coś
no, jest
to jest
takiego zrobić.
cudownie.
dobra. Ja mi się wydaje...
Nie, ale serio, nie jest aż tak źle.
Chłopacy, mi się wydaje, że...
Tak, no ja...
No ja i tak z wami nie mam co o tym rozmawiać, bo to muszą kobiety powiedzieć, bo wy to wiecie, to co mi chłopak powie? No nic mi ciekawego nie powie.
Tak, oczywiście, kobiety. Bo się
Nie,
Kobiety się trzeba
facet
ale jakie
spytać.
nie zna.
kobiety?
Bo tak, bo tu jest
Zaraz, o jaką kobietę ty mówisz?
No muszę iść do Palionki i do Milki.
jakby dyskryminacja facetów.
<laughs>
Oczywiście, krótko z nim, krótko z nim.
Czemu ja go mam na hita?
To jest nieśmieszne, to już jest nieśmieszne, naprawdę, ja nie mam żadnych przedmiotów.
Nie wiem, ja już ubrałem zbroję, jak to zobaczyłem, nie? Bo mi się smutno zrobiło. Nie, dobra.
No.
Muszę iść do i Palionki, Marek, i do Milki, tak?
Co? Nie, ale wiesz co, ale jak będziesz szedł do Palionki, to przekaż jej, że ten, wiesz co, że jakbyś chciała też taki przeszczep włosów albo jakąś tutaj usługę lekarską, to musi się do mnie zgłosić natychmiast, bo naprawdę dam jej zniżkę specjalną, palionową.
Że co? No dobra, no dobra, no. No dobra, no dobra, no dobra, to chodź palion ze mną do twojego, bo ja tak nie chcę tam sam do niej chodzić.
Można kiedyś włos Frizonowi
Nie chcę.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Dobra, Szczypson, to my się słyszymy później.
Ja lecę do domu, bo ja już od tej piękności twojej Johnny Bravo nie
Trzymaj się, trzymaj się.
Palionka, cześć.
mogę.
A, no to jest.
Hejka, zaraz, o!
Palionka, oceń moją nową fryzurę! Oceń moją nową fryzurę!
Ja nie mogę!
Oceń to.
Zaraz, kim ty jesteś?
No jak to kim?
Czy ty jesteś...
Dlaczego? Dlaczego tak reagujecie?
O, żabka, żabka Dave, hejka!
Ja jestem... Tak! Tak!
Jak poznała od razu?
Zobacz! Mam fryzurę! Mam fryzurę! Jak oceniasz fryzurę? Od 1 do 10.
Wow, fajnie wyglądasz, no dałabym ci tak 7, może 8.
O, to mi się wydaje, że chyba Palion zaraz będzie przeszczep włosów robić.
O! To jest... <laughs>
Nie, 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 może nie.
<laughs> Żeby nadgonić za trendem. Jak to nie? A to co, to on by nie mógł mieć takich?
Bo ty zielony jesteś, to mi przypominasz Paliona i dlatego to ci wyższą ocenę dałam.
A on nie?
A normalnie to bym niżej chyba dała, ale zielony jesteś, to fajnie wyglądasz zawsze. Z włosami czy bez?
Ale... O, ja, no dzięki. No to nie, to jeszcze, to ja muszę chyba się...
A ile masz? A jest ci się w ogóle ciepło, Palionka, czy ten?
Jest lepiej, jest zdecydowanie lepiej, ale i tak się tutaj jest mi zimniutko, więc muszę tutaj siedzieć w domku.
Lepiej?
Nie wiem, nie wiem, no wyglądasz koszmarnie, ale i tak Palion musi się tu zaopiekować, żeby było cieplej, bo tak to nie może wyglądać.
No dobra, to bardzo dobrze. Tak, daję tu pochodnie, będzie ciepło.
I przede wszystkim, słuchajcie, nie idziemy na ten teren śniegowy, nie? Bo tam coś jest niebezpiecznego. To jest...
Ubierz to w ogóle, Palionka, masz. Cyk,
Właśnie,
O, dziękuję.
cyk.
daję jakieś ciuchy, masz tutaj moje spodnie, dobra, moich spodni może ci nie... O, dobra, to sobie weź, trzymaj to.
Dziękuję, dziękuję.
Wszystko odpalę. Dobra, panowie i dziewczyny, tak, pan, dziewczyna. Idę jeszcze do jednej osoby, bo Milki jeszcze musi mi powiedzieć, bo
Trzymaj się, Dave.
A.
ona jeszcze, ona nie
Na
Cześć, Dave, trzymaj
powiedziała.
razie.
Trzymajcie się!
się.
Cześć, trzymajcie się!
Na razie.
Widzowie, przed nami ostatnia osoba, czyli Milki. Widzowie, więc idziemy w takim razie do Milki, jak już zapowiedziałem. No i biegniemy tam. Ja jestem ciekaw, ponieważ tak, wszyscy mają bardzo dziwny stosunek do moich włosów, w sensie mi się nie podobają. Szczypson się ze mnie śmieje, Palion mówi, że okej, no nie, ja się muszę spytać jeszcze kobiety, bo zawsze wiecie, Palionka się nie zna, a Milki może się zna, ja chociaż wątpię, <laughs> ale zobaczymy, dobra. Halo! Jest tu ktoś? Jest tu ktoś w tym domku?
Halo?
Mogę tu wejść?
Nie, nie ma nikogo.
Mogę wejść?
Co ty masz na głowie?
<laughs> Halo? Nie, przyszedłem
Co tu się dzieje?
się spytać o moją nową fryzurę. <laughs> Czemu Johnny Bravo?
Johnny Bravo? Czy to ty?
Kolejna osoba, co mówi o Johnny Bravo.
Nie wiem. Nie wiem, ty wyglądasz jak jakiś Star, ty wyglądasz jak Tumblr Boy z 2014.
Johnny Bravo był blondynem! Johnny Bravo był blondynem. Wyglądam jak Justin Bieber. O to chciałem powiedzieć.
Tak, z 2000, nie wiem którego.
Tak, tylko brakuje mi jeszcze tatuażu na łapie. Ale nie, oceń, tak, od 1 do 10, tak, podoba ci się, tak? <laughs> Co sądzisz?
<clears throat> No ten.
Ja jestem przystojny? Tak, czekaj, może tak inaczej stanę, tak. Czekaj, czekaj, wyobraź sobie, że idziesz, czekaj, wyobraź sobie, że idziesz ulicą i jest takie.
Nie boli cię oko?
<laughs> Nie, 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 nie.
<chuckles> Nie, to powiem ci tak, dobra, powiem ci tak.
Wygląda to,
Nie jest jakoś fatalnie, nie?
No.
Jakby jest według mnie całkiem w porządku. Z tyłu ładnie jest ścięte nawet. Trochę z przodu mam wrażenie, wiesz co, przez to, że masz oczy tak wysoko, to ta grzywka wygląda uber śmiesznie, ale gdyby nie to...
No, nie, mi się nie podoba, wiesz, ja chcę, ale... To ja muszę przejść operację oczu jak ty! Ja muszę przejść operację oczu jak ty!
No, totalnie.
Gdzie zrobiłaś operację oczu? Gdzie ci robili? Też masz niżej, nie miałaś tak.
Tak, no, nie no, miałam tak, ale po prostu zmienili mi kolor.
Nie miałaś tak!
Kolor mi zmienili, no miałam tak!
Nie miałaś tak włosów!
No chyba wiem, jak miałam, to moje oczy.
Miałaś wyżej, wyżej miałaś włosy! Wyżej były te włosy!
Miałam tak, miałam tak.
Nie denerwuj, wyżej były te włosy na pewno.
Ale to parasol gadasz.
Dobra, dobra.
Może ci w końcu zeza naprawią na tej...
<laughs> Ale ty wiesz o tym, że ja mam zeza w prawo, nie? W sensie na szerokość, a ty masz do środka.
No, no.
A ty masz do środka, no to co ty się odzywasz w ogóle, babo?
Nie, takie są normalne oczy. To są normalne oczy po prostu.
Nie, też masz zeza, też masz zeza, też masz zeza, też masz zeza.
Nie, nie, nie.
Normalne oczy ma palion i palionka, ty masz też zeza. Tak, tak, nie, dobra, nie przyszedłem tutaj ciebie obrażać, tak?
Nieprawda.
Zachowajmy kulturę rozmowy. Od ile do 10, tak, ale szczerze, tak? Bo ja nie wiem, czy nie iść do fryzjera tego ściąć na zero. Bo mi się to tak średnio podoba. Na łyso. I wtedy... 3? Dobra, dobra, dzięki, dzięki.
Mm.
To i tak wyżej niż sobie dawałem, dobra. Trzymaj się, dziękuję za ocenę.
Pa, pa, pa.
Trzymaj się. Nie właź przez...
Ała.
Co ty zrobiłaś? No, kurde.
Ała.
Elo, <laughs> elo, widzowie, słuchajcie, 3. 3 spoko, patrząc na to, jak ocenili inni, więc nie wiem, widzowie, no napiszcie, czy mam iść do fryzjera, to zgolić na zero, Boże, widzę, ale wstyd. Nie wiem, no albo na blond zafarbujemy, nie, widzę, bo tutaj ja już po prostu, ja już nie mam granicy wstydu w tym momencie z tymi włosami, więc subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i wpadajcie na kanały wszystkich Palionowiczanów. Do usłyszenia, widzowie, cześć!